Witam wszystkich, z tej strony Ulat. Dzisiejszy filmik to tak samo jak ostatni film, jaki był ze strzelania, czyli nagranie z naszej ostatniej wyprawy na Magnum Arenę w Gdańsku. Aktualnie gramy w liczniki, czyli dość prosty scenariusz, dwa liczniki, jeden z lewej, jeden z prawej i ta drużyna, która utrzyma je przez chyba dziesięć minut, wygrywa. Liczniki odliczają od dziesięciu w dół i jak czas zejdzie do zera, to kończymy rozgrywkę. Założenie mieliśmy takie. Mocno atakujemy prawy, natomiast lewą idzie mała grupa i po prostu stara się przeszkadzać przeciwnikowi i w miarę możliwości odzyskuje lewy licznik. No i to tyle. Idziemy grać. Czyli ten lewy dodatkowy licznik jest już nasz.
Paśnik jest w środku!
No to trochę ciszy, więc może spróbujemy wejść wszystkim na plecy. No, jak na mnie to wyjątkowo udany rajd.
A dostał! Przejęli nam lewy.
Dobra, udało się znowu dostać do licznika i przyłączyć go na naszą korzyść.
Dostałem?
No i jeszcze raz, bo przed chwilą przeciwnicy znowu przejęli lewy licznik, więc ja znowu podchodzę i przejmuję go dla nas.
Tak. A, trup, tak?
Dostałem, nie, teraz dostałem, dobrze, no.
Aha, okej, okej.
No i niestety paśnik mnie sfriendly fire'ował, ale swoją robotę wykonałem.
Nasz, nasz. Nacisnąłeś czy nie? A, dostał. Jest przy samym liczniku jeden. Dostał. Dostał? O! A! Przejęli. Lewy.
O lewy licznik my cały czas walczymy, ale prawy chłopaki mówią, że praktycznie nie oddali go ani na sekundę, więc ogólnie jest dobrze.
No i po raz kolejny licznik po lewej udaje się przejąć i mamy tutaj w sumie więcej nabitych punktów niż przeciwnik. Niestety przy przejmowaniu przywaliłem też głową, a dokładnie kamerą o ściankę i w efekcie patrzy ona teraz mocno do góry i mało będzie teraz na nie widać, za co najmocniej przepraszam, ale cóż, nie zauważyłem.
Dostałem! Prawy.
Drugi raz podejście tą samą mniej więcej trasą i tym razem licznik udaje się przejąć. I w tym momencie już widzę, że ten licznik tak naprawdę skończył liczyć czas i zaczyna liczyć w drugą stronę. Reasumując, lewa strona przejęta na naszą korzyść.
Okej, ten nasz. Tak, ten przejęty zaczyna liczyć w górę. Ten już liczy do góry, ten już liczy do góry.
Kurwa, dobra.
<laughs> Ja też zejdę, nie ma problemu, nie? <laughs> To już nalicza im do góry, to też już skończone.
I później dowiaduję się też, że prawa również, czyli ogólnie scenariusz na plus. I na dzisiaj to już wszystko.
Obydwa nasze!
Dziękuję wszystkim za oglądanie, dziękuję również patronom za wsparcie i do zobaczenia ponownie.
Koniec!